Dobra, no to ruszamy.
Aha.
Do przodu mocno, mocno.
I jest.
Pod górę pan puści, na górze start i na dole zwalniamy przed tasiemkami.
Oczywiście. No to jedziemy i wyciągiem saneczkowym, jadąc pod górę, rączka hamulca w tył.
Rączka hamulca w tył. No i tak mam zrobione.
No i tak mam zrobione. Tutaj widzimy linę, która nas wciąga pod górkę. I w rynnie widzimy linkę również, która trzyma nas, nasze sanki.
W rynnie widzimy linkę również, która trzyma nas nasze sanki.
Tak, tutaj widać tablicę, gdzie automat wykonuje zdjęcia.
Tak, tutaj widać tablicę, gdzie automat wykonuje zdjęcia.
Na... Za dwadzieścia metrów zdjęcie, uśmiechnij się. Aha. Przyspieszenie, cak. I już jedziemy. Tak, tu trzeba kontrolować prędkość, bo jest spora górka.
Aha. Przyspieszenie. Tak.
O, tu jest znak zwolnij.
Ktoś nas z tyłu dogania, musimy uciekać. Kolejny znak ostrzegający przed zbytnią prędkością. A my jedziemy bardzo ostrożnie. No i już widzimy bramkę, która wskazuje, że jest koniec toru. O, światła sygnalizacyjne. Koniec toru. Koniec toru.
Bruno.
Zatrzymaj się.
Oto Państwa mam z tyłu na kamerze. Doganialiście mnie.
No właśnie, musieliśmy trochę.
Ze względu na sprzęt musiałem zwolnić.
No. Uważaj, nie rób, nie rób, nie rób.
I okej.
Jedziemy jeszcze raz, jeszcze raz.
Okay.
Jeszcze raz!
Nie warto za emerytem, przy, za emerytem jechać.
Ale te wózki nie wypadną z tego, nawet jakby pan nie hamował. Tak, jeszcze raz jedźcie.
No chodź, idziemy.
Idźcie jeszcze raz, teraz wam się uda fajnie jechać.